Jak jŏ była małŏ, strasznie niy cierpiała, jak mi starsze padali take cosik: „Za moich czasōw”. No dyć jŏ już je terŏzki w takim wieku, że jŏ tyż tak gŏdōm, za moich czasōw. No i ta historyjŏ to je richtig za moich czasōw. Za moich czasōw były filmy biało-czŏrne, czyli Kapitan Klos, Czterej Pancerni i Pies. I jak sie pojawiły piyrsze filmy kolorowe, to my to sie tak niy mogli im nadziwać. I taki jedyn, to jŏ na nim była sześć razy, to bōł film Krzyżacy. Byłach za bajtla, ze szkoły nŏs pociōngli na tyn film. Myśleli my, że ôn bydzie taki nudny, bo bōł dugi, no ale wiycie, ekran szyroki, niy? Piyrsze take kolorowe ôbrŏziki. Ale my sie patrzymy na tyn to film. Sōm tam w zamku te kōntury, a ôrŏz we ôknie jedzie auto, takŏ nyska. Wy już pewno niy wiycie, co to je, to było take auto transportowe. No trocha sie ludzie zaczli śmiŏć, ludzie, no te dziecka, co tam byli w tym kinie. A potym, jak już sie tam prali pod tym Grunwaldym, to zaś tam szło uwidzieć, że u jednego rycerza to bōł zygorek, a zaś inkszy to mioł jakeś trampki. No, mie sie to strasznie podobało i jŏ padała tacie, coby mi doł jeszcze piniōndze na bilet. Poszłach drugi rŏz, żeby sie tymu przijrzeć. Zaś sie wszyscy śmioli, bo sie pokŏzało, że wszyscy chodzili ino po to, coby w tym ôknie ta nyska widzieć i tyn zygorek. Trzeci rŏz mōj tata sie strasznie cieszył, że jŏ taki lyniuch, niy, jak ôn to mie nazywoł, tak sie historyjōm interesuja. Ale za piōntym razym to go zastanowiło, po jakimu jŏ tak na tyn film chodza. I mi gŏdŏ: „Jŏ pōda z tobōm”. Jŏ gŏdōm: „No pōdź, możesz iść”. No i jak uwidzioł ta nyska, to sie, znaczy uwidzioł, ôn jij niy uwidzioł za piyrszym razym, a sie cołke kino śmiało. I ôn sie mie pytoł, po jakimu ôni sie śmiejōm, jŏ gŏdōm, bo tam nyska jechała. To ôn sie tyż potym kupiōł drugi rŏz bilet, coby sie ta nyska pooglōndać. I tak to nyska i zygorek spowodowały wzrost popularności Krzyżakōw wśrōd dziecek i młodzieży. Ale potym już jak trocha była starszŏ i tak pod kōniec dwudziestego wieku, patrzcie, jak to brzmi, Byłach na takim kursie językowym w Hamburgu, języka niemieckiego. No i wiycie, zaś żech sie trefiła z takim grōnym, co zaś pamiyntali i ta nyska, i tyn zygorek na tych Krzyżŏkach. No i wiycie, cōż byda gŏdać, my sōm take pierōny szowinistyczne. Cołki czas to my tam na tych Niymcōw zganiali, że Krzyżaki, niy? I tak nōm sie to podobało. No i rŏz takŏ kropka nad i było take zdarzynie. Mieli my test, a my te kursy mieli na parafii, w takij salce. No i tyn profesor, tyn Niymiec, co tam to z nami mioł, rozdoł nōm kartki, na tych kartkach kożdy mioł coś inkszego, niy szło nic zwalać, cisza, spokōj, bo te zajyńcia tam, bo to bōł taki choby dōm kultury przi tyj parafii, te zajyńcia tam dopiyro były późnij i my piszymy, piszymy, godzina mijŏ, je tak cicho. I ôrŏz ftoś zastukoł do drzwi. A tyn nasz profesor sie pytŏ: „Wer da?” Jŏ padała: „Jurand ze Spychowa”. <laughs> No i wiycie, już my byli po teście. I ôn niy mōg zrozumieć, po jakimu my sie śmioli, bo sie wszyscy aż pokładli na ławkach, polygali, a my zaś tak dobrze tego niymieckiego jeszcze niy znali, coby mu powiedzieć, że to sie rozchodzi ô ta sytuacyjŏ z tego filmu. Tak że tak sie zakōńczyła nasza miłość do filmu pod tytułym Krzyżacy.